Witam gorąco wszystkich, ja jestem dariis i zapraszam Was na kolejny odcinek serii Let's Play La Coronella PRO. Dzisiaj będę musiał troszeczkę pozałatwić spraw na farmie organizacyjnych. Mianowicie pierwsza rzecz to muszę przetransportować maszynę leśną do tego tam skrawka, gdzie mam ten las. No i druga rzecz, myślałem przewieźć już słomę całkiem z tej silosa, co mi kisi trawę na kiszonkę. Muszę to zrobić, bo mam fabrykę. Fabryka tam też będzie kisić, więc to nie ma sensu, żeby trzymać dwa budynki takie same. A potrzebuję, żeby słoma była w fabryce, gdzie wytwarzają te czapki, torby, bo jest popyt na to. Ludzie kupują, także myślę, że tak to zrobię. Co jeszcze ze spraw organizacyjnych? No i wyleciało mi z głowy. No było tam jeszcze trochę rzeczy do zrobienia. Przede wszystkim jeśli chodzi o pracę, no to na łące, którą kupiłem wczoraj, muszę skosić trawę. No też przydałoby się to, żeby już ogarnąć. Trawę zbiorę przyczepą, kupię przyczepę, tą, którą tam posiadam, sprzedam. Zastanawiałem się, żeby już sieczkarkę kupić, ale nie wiem, czy mam jeszcze dość pieniędzy. Więc myślę, że jeszcze pociągnę tymi zwykłymi kosiarkami, co się podczepia do traktora. Jejku, ci ludzie to ładnie muszą po drodze tak se chodzą. Czy normalnie po pasach chodzili, nie wiem, co się dzieje. Z roku na rok mentalność ludzi się zmienia. Także jeśli będę chciał przetransportować ten harvester do drzewa, będę musiał wziąć, wypożyczyć przyczepę. Tak się zastanawiałem jaką, ale biorąc pod uwagę drogi, jakie to są, muszę starać się wziąć jak najkrótszą. Także wezmę jakąś przyczepę, którą będę mógł podpiąć chyba do traktora, bo raczej Te, które są dostępne na ciągnik siodłowy, to raczej ciężko będzie, no nie będzie łatwo przejechać tymi drogami. Dobra, to sobie ładujemy słomę, a ja w międzyczasie, o, tam już paliwo się kończy w traktorze też. W międzyczasie sprawdzę, jak wyglądają sytuacje właśnie w ogóle. Tutaj kiszonka gnojowa. No, to się robi. No nie jest to zbyt szybko, ale coś się robi. Tutaj się przetwarza, ok. Tu buraki by trzeba było przewieźć. Też buraki się kończą. Nie będzie zbyt wesoło, ale mam nadzieję, że do tego czasu przyjdzie ten czas na zbiory. Palety, tu drewno też się kończy, czyli to, co tam produkują i wysyłają, to jakoś nie pokrywa tego, co tutaj produkują z tego drzewa te palety. Co tu jeszcze? No to już biorę stąd. Także to zamknę. Tutaj trzeba będzie wodę dowieść. Nie wiem, czy jestem obornikiem, czy nie trzeba będzie przesypać znowu. Tu produkcja kawy jest w porządku. Tak jak powinno iść. No tutaj to muszę przewieźć słomę. To na razie niepotrzebne jest. Tam posypywałem, to jeszcze są te białka na zwierząt. No to zastanawiam się, czy tam nie przewieźć jeszcze gnojowe i jeszcze gnojówę. Opcję z gnojową uruchomić. Bo tutaj dość słabawo się to produkuje. No i tutaj fabryka, no na razie spoko. O, mamy. Dobra, załadowało się, to tam przesypiemy. Się przygotujemy na nowy sezon ze zbiorem słomy. Dobra. Ja jeszcze zerknę na zwierzęta. No tu trzeba będzie pomyśleć o wodzie już za niedługo, żeby dostarczyć krowy. Mają wszystko w porządku. Fajnie, mleko już jest, mleko trzeba przewieźć też. Tutaj świnki ok. No tak jak widzicie, białko bardzo powoli schodzi. Tu jest kolejny przykład.
No i co to? Owce są. Dobra. A coś jeszcze miałem sprawdzić. A, już wiem, co miałem sprawdzić. Miałem sprawdzić tutaj jeszcze jedną rzecz. A, produkcji. Tutaj. Ile tu mleka mam? No, tutaj mleko też trzeba dowieść. No, już się także kończy. Dobra. Także trochę roboty będzie na dzisiaj. Ile się uda z tego zrealizować, to nie wiem. No, z wczorajszym dniem było no niewesoło, bo straciłem dużo czasu na tym, że pompa mi nie działała i nie mogłem nawieść łąki. Więc nie będę się nastawiał na jakieś wielkie cuda. Jak się uda, no to fajnie. Ale jak nie, no to trudno, zobaczymy. Jeszcze jedną przyczepę powinienem mieć słomy. O. No i będziemy działać dalej. Dobra, to ja się chwytam roboty. Poprzewożę to wszystko, pozałatwiam to, co powinienem mieć i na koniec dnia zobaczymy, co się udało zrobić. Podsumujemy sobie. Także przyspieszamy.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take a new song. And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, 'cause I'm great at that, oh. You cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You were not as tough.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless.
They don't wanna see me make it, they don't wanna see me care. Anytime I make some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go, I know you hate that. I've been doing fine, I'm not wasting any more time. I live for the fight and the climb, and I think that the pain that's deep inside is what defines. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall flat on my face and I swear I will get back up. 'Cause I don't deserve a thing and the road ahead is tough. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. Then it's your chance to be ruthless. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I No filter, no filter, I got no filter. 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 Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later. Sometimes I just wanna be a hater. Gotta wash down the top 40s with a chaser. Your voice starts feeling like a waiter, scraping my mind against a cheese grater. Before you go, sir, you have to sign a waiver. That's alright, I'm aware of the danger. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
Dobry wieczór. <laughs> No i co? No, zastała mnie noc. A trochę dzisiaj przegrałem trochę z robotą. No ale co? Czasem trzeba, żeby się wyrobić z robotą. Podsumowując dzisiejszy dzień, no było dość nawet ekscytująco. Udało mi się kupić, no, wymienić, podmienić, jak to nazwać, nie wiem, belarkę, tą, którą niedawno kupiłem. A Dlaczego mi się udało podmienić? No, bo trafiła się używana. Cena była dość atrakcyjna, bo było 103 tysiące za tą używaną, a za moją dali mi 168, także 65 tysięcy byłem przodu. Spoko. To się ucieszyłem z tego. Tam się zastanawiałem nad tym, było jeszcze Volvo ciągnik, ale z drugiej strony nie wiem, czy będę potrzebował, bo jeszcze tego tak do końca nie używałem. Także nie wiem, czy to kupować, czy nie. Jeszcze się nad tym zastanawiam. Chyba że już nawet całkiem zniknął z tego, ze sklepu, także nie wiem, czy jeszcze jest dostępny. No i co tam, mleko przewiozłem, udało się przewieźć. Co jeszcze? O właśnie, zakupiłem jeszcze biogazownię drugą, ponieważ będę potrzebował dużo tego płynu, kompostu z biogazowni, więc będę miał też trochę kiszonki, bo troszeczkę ruszy z tym, więc ja myślę, że to był chyba najlepszy moment, żeby teraz kupić tam biogazownię i zwiększyć ilość produkcji oraz tego kompostu oraz troszeczkę zarobić jeszcze pieniędzy, bo które trzeba będzie wrzucić w inwestycje teraz. Się to troszeczkę dynamicznie rozwija już sprawa, jeśli chodzi o farmę. No i tak myślę, że to wyglądało na obecną chwilę. Chyba to wszystko. Teraz muszę tutaj zaparkować go. Nie będę go chował, ponieważ nie wiem, czy jutro nie będę kupował kolejnej łąki, żeby skosić. Aha, widzę, że kolega też nie przyjechał. Tego musiał poszukać jutro. <laughs> Gdzieś utkwił. Ale jechałem tu po drodze, go nie było widać. Ciekawe, gdzie pojechał. No to będzie zadanie na jutrzejszy dzień, żeby go znaleźć. No i tak, kończymy ten odcinek w ten sposób przy pełni księżyca i widzimy się w następnym odcinku. Także myślę, że też będzie dość ciekawe. Pozdrawiam gorąco. Na razie. Cześć.